Zapraszamy serdecznie 31, czyli jutro, na instalację Dzungla i Happening, która się odbędzie tutaj w przejściu pod wiaduktem kolejowym. Chcemy na moment tą fenomenalną przestrzeń zamienić w akustyczną przestrzeń, która wypełni się dźwiękami, odgłosami przyrody z całego globu. Także jutro o 12 zaczynamy i kończymy o 20.
O 13 zaczyna się happening, wyruszam spod Wysokiej Bramy i będę elementem całej tej instalacji. Nie mogę zdradzić więcej, ale jeżeli pojawi się na mieście jakaś dziwna postać, to możecie za nią podążać.
Więc słuchajcie, tego pogłosu tutaj trzeba przyjść i posłuchać, zwłaszcza że nie będzie tylko klaskania i tupania, które robi każdy jak chodzi, ale będą cztery głośniki, kwadrofonia, dużo świerszczy, dużo ptaków, dużo lasu i jeszcze różne inne rzeczy, których nawet już nie pamiętam wszystkich. Także do jutra.